Tutaj mojego, trochę z teorii spiskowych. Pytanie o Wielką Lechię i kształt Ziemi.
O właśnie, mimo,
Jeszcze,
<clears throat> Tak.
moment, jeszcze Gabriel. Jeszcze zadam jedno pytanie. Czy przywróci pan nazwę Polski, wyrzuci nazwę Polski i nazwie pan z powrotem Polskę jako Lechia? Przywróci dawne nazewnictwo Polski, czyli Lechia.
proszę Państwa, ja o tym cały czas mówię we filmach. Lechia, a z Lechii się wytworzyły Słowianie, czyli my.
Mhm, dokładnie.
I wszystkie państwa słowiańskie się muszą zjednoczyć. Inaczej nic nie będzie, szanowni Państwa.
No, o to chodzi, tak.
Ja jestem Polakiem.
Czyli będzie z powrotem Lechia.
Lechia, tak, jak najbardziej za tym jestem. Ale my jesteśmy Słowianami teraz.
No ja też.
I jako Słowianie. Lechia władała całą Europą, większą częścią Europy, proszę Państwa. Tak samo jak i Słowianie. Ja dzisiaj powiedziałem, że Bismarck i inni cesarze Niemiec boją się Słowian.
Mhm.
Jak